Patryk Kaczmarczyk przed galą X T B K S W osiemdziesiąt pięć, pojedynek z, Damu, z Danu Tarczylą. I powiem tak, no ja jestem trochę zaskoczony. Okej, wierzę w ciebie, ale że aż tak skreślany jest twój rywal, no to to mnie mocno zaskakuje. Zastanawiam się, jak ty do tego podchodzisz.
To znaczy, wiesz co, no już bardzo często jestem pytany o takie rzeczy, bo ja tak naprawdę w żadnej chyba ze swoich walk zawodowych nie byłem underdogiem. Tak, yy, pamiętam, że z Robertem Ruchałą jak walczyłem, to było chyba jeden dziewięćdziesiąt na jeden dziewięćdziesiąt, to był taki jeszcze równy kurs i w żadnej ze swoich walk zawodowych nie byłem jeszcze underdogiem, także wiesz, no, no na pewno fajnie, że doceniają mnie wszyscy specjaliści, nie wiem, nie wiem, tam bukmacherzy, którzy układają te kursy, no ale ja na pewno nie zlekceważyłem Danu w tych przygotowaniach, co widać po mojej formie, tak? No zdecydowanie jest to najlepsza forma w moim życiu, jeżeli chodzi o tak, wiesz, te wszystkie aspekty fizyczne, techniczne, kurczę, no robiłem chyba naj-, najmniej wagi w całej swojej zawodowej karierze.
A czy u ciebie był efekt wow, kiedy z Kazieczką wygrywał Danu Tarcila? Bo ja pamiętam, co działo się na Twitterze po, po, po jego debiucie, słowa Łukasza Zaborowskiego, słowa środowiska, że naprawdę przyjechał tutaj ktoś, kto może naprawdę namieszać.
No ja też puściłem jakiś komentarz albo tweeta właśnie w tym, w tym kierunku, że naprawdę fajnie, fajnie zapowiadający się zawodnik, no i co? Na pewno on już od tej walki zdążył się rozwinąć, to młody chłopak, tak dwadzieścia lat. No i ja, tak jak powta-, powtarzałem już kolejny raz, nie, nie lek-, nie zlekceważyłem go, przygotowałem się jak na najlepszego zawodnika i zobaczymy, co pokaże jutrzejszego wieczora.
Ale od ciebie bije w wywiadach też przed tym pojedynkiem ogromna pewność siebie, ale mam wrażenie, że to jest zupełnie inna pewność siebie niż na przykład przed pojedynkiem z Dawidem Śmiełowskim, a kluczem do odpowiedzi na to pytanie jest to, co zobaczyliśmy na ważeniu. Kurczę, wyrzeźbiony jesteś? Nieprawdopodobnie.
A to znaczy, wiesz co, no to samo wyrzeźbienie i to prowadzenie swojego życia tak bardziej sportowo, no to, to jest jedno, ale druga sprawa jest taka, że jeżeli masz ze sobą, wiesz, że masz ze sobą pełen okres przygotowawczy przepracowany na takim naprawdę ciężkim hardkorze, że wiesz, że robiłeś z mega mocnymi gośćmi, że toczyłeś ciężkie sparingi, robiłeś ciężkie treningi, byłeś na nich skupiony, skoncentrowany, byłeś cały ciągle zdeterminowany na tych treningach i robiłeś wszystko z tym właśnie trzymaniem diety, z, no wiesz, stary, ja miałem cały czas wszystko rozplanowane, nie? Tu ja mam jakiś suplement wziąć, tu co mam zjeść, wszystko było, wiesz, wszystko pod linijkę, także yy, no wierzę, że takie podejście do tego sportu zaowocuje.
Właśnie, bo ty mówiłeś o tym, że to był ten czas przed tą walką, kiedy dopiąłeś to wszystko sportowo, dietetycznie, że wszystko było pod tę wspomnianą przez ciebie linijkę.
Ty może żałujesz tego, że wcześniej nie było tak, jak, jak teraz do tego podchodzisz?
Nie, stary, niczego nie żałuję, bo to ukształtowało te, mnie takim, jakim jestem teraz, tak? No to, że e, zaczynam zachowywać się trochę bardziej dojrzale, no to też kwestia mojego wieku, tak, tak mi się wydaje, no. E, wiesz, wcześniej stawiałem głównie na to, że no ja zawsze ciężko trenowałem, czyli te, na, na te ciężkie treningi starałem się, wiesz, dużo też sparować, bić i chciałem walczyć cały czas, najlepiej co, co miesiąc. No ale zrozumiałem, że na tym najwyższym poziomie, gdzie już to zaczął, no w K S W zaczął się ten najwyższy poziom, tak? No i na tym najwyższym, no może najwyższy to wiadomo, że nie, no rozmawiamy dzisiaj o, o U F C i tak dalej, ale, ale ten taki naprawdę wysoki sportowy poziom zaczął się w K S W, no i wiem, że tutaj już nie można być takim zawodnikiem na pół gwizdka, tylko trzeba naprawdę sto procent swojego życia włożyć, żeby zostać mistrzem, bo, bo ja celuję w, w pas mistrzowski i dlatego te, te wszystkie zmiany, to wszystko w moim życiu, bo, bo ja nie chcę być zwykłym zawodnikiem. Jakbym chciał być gościem, który raz wygrywa, raz przegrywa, no to pewnie nie, nie robiłbym tych zmian, ale chcę być, chcę być czempionem.
Chcę cię zapytać o słowa obecnego tutaj Artura Ostaszewskiego, bo on przy okazji ostatnio gali Strive Tube powiedział, że Patryk Kaczmarczyk negocjował udział w tej gali Tkaczyka niczym rasowy menedżer, więc może to jest jakiś plan na przyszłość.
Nie, no to wiadomo, ja tam, ja już powiedziałem wcześniej, że ja nie będę trenerem, tylko menadżerem, ale to wiesz, to jest daleka przyszłość, jeszcze mam przed sobą z piętnaście lat kariery, no może mniej, ale, ale no coś takiego.
Jeśli mowa o tej twojej przemianie, to zastanawiam się, czy dostrzegli to koledzy z maty, jak się złapaliście i czy były hasła typu ej, byku, coś z tobą się dzieje, co, co to w ogóle ma znaczyć? Były takie, były takie opinie, że, że, że faktycznie ktoś dostrzegał ten progres?
To znaczy, no widać, na pewno było u mnie progres na, na treningach, na sparingach, wiesz, też inaczej się na to patrzy, jak widzisz kogoś codziennie, nie? Bo to jest tak, jak ktoś, nie wiem, czy chudnie, czy tyje, no to jak ty jesteś z nim codziennie, no to tak to no, nie masz takiego, takiego efektu wow, nie? A jak kogoś widzisz raz na pół roku, no to jest inaczej, że spotykasz i mówisz, kurde stary, ale jesteś gruby, albo nie wiem, <laughs> nie, albo ale dociąłeś, nie? Wiesz, o co chodzi? To jest, to jest taka, taka różnica. Największa różnica to jest w moim życiu, no wiesz, prowadzę gdzieś tam spokojne życie, bez żadnych szaleństw niepotrzebnych, wiesz, no to jest taka największa różnica, gdzie na pewno gdzieś tam moi najbliżsi to mogli dostrzec.
Wspominałeś gdzieś o sparingach, o tych dwóch chyba godzinkach, tak, z Mateuszem Gamrotem. Często jest tak, że jak się zawodnik mierzy z tym światowym topem, no to jest jakaś taka trampolina. I zastanawiam się, jak to w twoim wypadku yy, wyglądało na zasadzie takiej, nie no kurde, przejechał się po mnie, albo odwrotnie, kurde byku, słuchaj, jest nieźle, naprawdę jest dobrze.
Znaczy, no ja wiesz, nie będę ci mówił, co się tam działo na, na, na sali treningowej, bo tego się nie wyciąga. No ale na pewno takie treningi, z, ja już mówiłem o tym, nie, że te treningi z takimi wielkimi mistrzami dodają skrzydeł. No i czerpiesz nie tylko te techniki, które robisz na macie, ale czerpiesz to zaangażowanie, ten mental i wydaje mi się, że to jest klucz, nie? Że jakich byś nie miał tak naprawdę umiejętności, to To musisz mieć w głowie tego takiego świra, nie? Że, że ty musisz iść cały czas i trenować i rozwijać się i szkolić cały czas. Nieważne co, co robisz, ty musisz myśleć tylko sfokusowanym na jednym.
Dobrze kojarzę, że ty pracujesz z Akopem też, jeżeli chodzi o dietę? Tak. Ponieważ pytam dlatego, ponieważ jesteś kolejnym zawodnikiem, który mówi, że ta praca z nim jest o tyle fajna, że tak naprawdę można jeść to, co się lubi, oczywiście w określony sposób i, i jeżeli chodzi też o ilość tego jedzenia, a rzeczywiście tak jest?
No tak, no wiesz co, to znaczy, jeżeli będziesz y, współpracował y, z nim na tej zasadzie, że tylko, no wiesz, on, on daje ci jeszcze jakieś schematy, nie? I ty możesz pracować według tych, tych schematów i, i kurczę, no musisz po prostu zrozumieć, że cała filozofia tego ścinania wagi, diety, czy tam tego, żeby wyglądać dobrze, polega na tym, że musisz liczyć kalorie, liczyć makroskładniki i jeżeli zjesz coś, co nie jest nawet rozpisane przez niego, tylko zjesz, wiesz, burgera na mieście, czy, czy cokolwiek innego, no to musisz to wliczyć i potem odjąć, nie wiem, w skali tygodnia na przykład od innych posiłków, nie? No i w tym tkwi cały sekret, który ja dopiero zrozumiałem, no tak bardzo późno, nie? I tak naprawdę nigdy nie liczyłem <laughs> kalorii, tylko, tylko zacząłem to robić przed właśnie walką z Pascalem Hinsenem pierwszy raz, no a teraz w tej chwili już jestem w tym ekspertem, nie?
Obcykany w kalkulatorze.
Tak, tak, Fitatu to jest, wiesz, moja ulubiona aplikacja w telefonie, nie? Ale no ostatni, tak jak Fight Week, no to tylko tam sobie w tym Fitatu, wiesz, grzebałem, co by tu zjeść, co by tu, wiesz, dodać, no ciężko.
Ale to, to jest fajne, bo odchodzimy w końcu od tego przysłowiowego ryżu z kurczakiem, tylko też właśnie ty mówisz o tym, że ważne jest to, aby się w tym bilansie swoim kalorycznym mieścić.
Tak, tak, no dodałem na ten temat filmik nawet i na swoim TikToku i na Instagramie, także wjeżdżajcie, sprawdzicie, o co chodzi, nie będę tutaj, wiesz, przedłużał, nie?
A czy po tej przemianie pozostaniesz tym samym bykiem, którego my poznaliśmy w K S W? Bo ja mam wrażenie, że ty jesteś jedynym takim zawodnikiem, którego zawsze trzymają się, wiesz, takie gagi po prostu, które są <laughs> później wiralem w internecie.
Dalej jestem bykiem, teraz jestem bardziej dopranym bykiem po prostu, wiesz. <laughs> No jestem, jestem może, wiesz, tak obie...
I niech tak pozostanie.
No, yy, wydaje mi się, że jak wcześniej jak byłem taki bardziej ulany, no to byłem trochę jednak taki większy, a teraz jestem taki bardziej, wiesz, pożyłowany, nie? Ale to tylko taka zmiana.
Czekamy na fajerwerki, bo tu burza dzisiaj była w Nowym Sączu. Ja mam nadzieję, że taka sama będzie podczas twojego pojedynku.
No, jutro będą grzmoty na pewno, zdecydowanie. W tym pojedynku, no Danu też nie przebiera w technikach, wiesz, yy, idzie ostro naprzód, także no, zderzą się gdzieś tam dwa mocno efektowne style.